Cześć, tu Cerbol Motocykle. Dzisiaj na hamowni Honda VFR 1200F z rocznika 2017. Motocykl przyjechał na wystrojenie z zachowaniem fabrycznego tłumika, także jest tutaj taka ogromna pucha i jest też zachowany katalizator, bardzo restrykcyjny i ogromny. Na tym setupie podszedłem do strojenia. Jedynym modem jest tutaj filtr powietrza KIN. I spójrzcie, jakie mamy rezultaty. Rewelacyjne i moc, i moment poszły ostro do góry. Przesunąłem mu odcinkę o 700 obrotów. Przyjechał 147 koni, 122 niutki. Wyjeżdża 161,5 konia, 129 niutków. Także mamy 14 koni do góry. W bardzo szerokim zakresie moc ta wzrosła. Także myślę, że możemy być jak najbardziej zadowoleni z takiego rezultatu. Otworzyłem mu zawór wydechowy na 100% przez cały czas, także fajnie sobie teraz basowo brzmi. Wyłączyłem mu też limiter prędkości, zapina w tej chwili 299, wcześniej licznikowo zapinał 275, natomiast de facto tylne koło kręciło się około 260 km na godzinę. Dostał też quickshifter od Annitori. No i przeprogramowałem mu przepustnicę. Spójrzcie tylko, tak wygląda mapa przepustnicy dla pierwszych trzech biegów. Był mega kaganiec na tych trzech biegach. Spójrz na to, dopiero od 6,5 tysiąca otwierał przepustnicę do 100%. Wcześniej była mega zamułka. Zobacz na to, jak to wygląda od boku. Tutaj też reakcja na gaz jest taka średnia. Po moich zmianach mamy w ten sposób, także spójrz tutaj. Spójrz, jak się to zachowuje. Widzisz, że poszedł do góry. Plus do tego cały ten zakres, cały ten zakres jest podniesiony, także zdecydowanie będzie bardziej narwany. Na tych trzech biegach mamy w tej chwili dostęp do 100% mocy, nie tak jak wcześniej było to jakieś 60. Oczywiście każdy bieg ma w tej chwili dokładnie tą samą mapę. Na każdym biegu będzie jechać ten motocykl dokładnie tak samo, a nie tak, że do tej pory było pierwsze trzy biegi osłabiony, na czwórce była pełna moc, piątka była pełna moc, przy czym tuż przed odcinkiem zaczynały się przymykać przepustnice, a szóstka nie zdążyła dojechać do końca i mieliśmy limiter prędkości. Tyle. Obniżyłem mu jeszcze temperaturę wiatraka o 5 stopni, nie ma co, żeby się tak grzał. Wszystko. Co ciekawe, Hondy z tych lat zazwyczaj miały paliwa za dużo, natomiast w tym wypadku praktycznie we wszystkich zakresach musiałem mu paliwa dodać. Wcale nie był przelany, a tego bym się spodziewał. Gotowy. Pozdro.